I should have warned you, get yourself a bulletproof vest to protect you from the massive bass to your chest. Representing to the limit, hold 'em up real high. Sexy girls in the corner, yeah, you know you're fly. If you like this party song, just come along and sing along. We got you rocking, yeah, we got you rocking it right.
Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynamy kolejny odcinek z World Racing 2. I powiem tak, chyba jednak zostawię to na kiedy indziej, a na razie póki co tutaj mamy jeden wyścig, a tutaj mamy dwa. Tutaj mamy dwa wyścigi. Dobra, spróbujemy porobić te tutaj trzy wyścigi w tym odcinku. Mam nadzieję, że się uda. Okej, znowu jedziemy po tej trasie co ostatnio, tyle że tym razem mamy, no i znowu oczywiście Isa, moją największą rywalką. Mamy teraz 5 okrążeń, no okej, mam nadzieję, że uda się za pierwszym razem wygrać, no bo jednak 5 okrążeń to trochę to jest. Nieco by tutaj się za pierwszym razem ogólnie udało wygrać. Mamy takim niebieskim autem, nie! Kurde! Już na wstępie taki błąd. Och, i to oczywiście, kurde, przez jednego z nich też. Dobra, jeszcze mamy szansę to teoretycznie nadrobić. Dlatego jeszcze nie odpuszczam. No ale jak tak będę jeździć, to kurde... Nie wygram tego wyścigu, ajajaj, dobra. Już teraz naprawdę koniec z błędami, sobie nie mogę na błędy pozwolić. To jest pierwsze okrążenie, to jest trochę, co prawda, ewentualnie no, mogłem wyluzować w trakcie tego pierwszego okrążenia, ale na kolejnych okrążeniach to już sobie nie mogę pozwolić na takie błędy. Oczywiście Isa prowadzi, nie dziwi mnie to wcale. Isa moim nemezis dosłownie jest, jak już mówiłam wcześniej. Isa to ona dosłownie powinna być, tak jak też mówiłam, finalną rywalką na ostatni wyścig w tej grze. Się idealnie nadawała, biorąc pod uwagę to, jak mi w tej grze schodzi od samego początku. Dobra, ale już kurde nadrabiam do was straty. No, wolałem zwalić w znak niż w samochód.
Proszę bardzo, tutaj Isa walczy z Dzajem. Nie, kurde, no już... O, już tam do nich już tam ich nadgoniłem, to oczywiście musiałem samochód przywalić. Super. Dobra, już teraz się naprawdę muszę zreflektować. Okej, tutaj z tego widzę jestem od nich Sypsa, to ciekawe. W sumie dobrze. Dobra, teraz jestem pierwsza, już teraz nie mogę żadnych błędów popełniać. Swoją drogą to auto, którym teraz jedziemy, to jest chyba Volkswagen. Auto wzorowane na Volkswagenie. Co prawda nie wiem, jaki to jest konkretnie model, no ja się ostatecznie znowu aż tak dobrze na samochodach to nie znam. Ale chyba to jest Volkswagen. Albo może taki bardziej... O, okej, widzę, że to auto jest tam nieco nieposprzątane. Może to jest taki bardziej sportowy garbus? Dobra, teraz jest okej, teraz mamy jakąś przewagę i istotne jest to, żebym tego nie zepsuła teraz. Choć no już oczywiście Isa nas dogania. Spadaj, spadaj Isa. Oczywiście, że znowu tutaj się z Isą muszę męczyć przede wszystkim. No, naprawdę dobrze by było za pierwszym razem ten wyścig wygrać, bo jednak no 5 okrążeń to trochę jest. I trochę to też trwa. Tutaj to auto dalej nie posprzątane! No, mało brakowało teraz. O! Wyeliminowanie to co my w jakichś eliminacjach chyba najwyraźniej bierzemy udział, nawet sobie z tego sprawy nie zdawałam. Isa wyeliminowana! Wow! Okej!
Ja sobie nie zdawałem sprawy z tego, że to są eliminacje, no ale dobra, Isa wyeliminowana. Na razie jestem w szoku, że Isa nie dotrwała do ostatniego okrążenia w takim razie, bo już tylko Zajc nam został tutaj. Z nim się już tylko i wyłącznie musimy zmierzyć. Okej, naprawdę nie wiedziałem, że to są eliminacje. To dobrze w takim razie, że udało mi się przynajmniej jednego wyprzedzić na tym pierwszym okrążeniu, bo zapewne, no co no nie zapewne, tylko na pewno bym odpadał z wyścigu. Gdybym do mety dojechał na pierwszym okrążeniu na ostatnim miejscu. No ale dobra. Udało się tego całe wykiwać i już teraz powinno być ok, już powinniśmy wygrać. No i jest wygrana, proszę bardzo, udało się. Dobra, no to ten wyścig nam wyszedł. Mam nadzieję, że te kolejne dwa wyścigi, które chcę zrobić jeszcze, też nam pójdą ładnie i uda się je wygrać. Dobra. To mamy zrobione. Co to dwa wyścigi sobie... O nie! No to ja nie wiem, co my to zrobimy. Znowu te bramki cholerne. 20 coś bramek. O ja piernicę. No te bramki to jest dosłownie moja najgorsza zmora w tej grze. Dobra, skupienie. Ech. To już do powtórzenia w sumie jest.
No jak to kurde jest, w Need for Speedzie Most Wanted tak ogólnie na przykład bramki były fajne, nie? Przejeżdżanie przez bramki, a tutaj to jest po prostu koszmar jakiś. No w Need for Speedzie Most Wanted było to 1000 razy lepiej zrobione. Dobra, dalej mamy brameczkę na plaży, widzę. Okej, teraz na górę wjeżdżamy. Nie no, powiem tak szczerze, w tym momencie to wiecie, co mi się przypomina? W tym momencie to mi się przypomina to zasrane wyzwanie patriotyczne z GTA 3. Gdy tam trzeba było patriotem jeździć i zaliczać te takie bramki. Znaczy bramki, nie bramki, tylko takie punkty kontrolne. To tam też było to tak, to było tam, to było tak koszmarne ogólnie, tak to było tam złe. I to mi się dosłownie w tym momencie przypomina. No raczej chyba nie zdążę tego na czas zrobić. Nie ma szans. Chociaż... 4, 3, 2, 1... Jest! Udało się! Na styk, ale się udało! Wow. Dobra, ale to się chyba wydaje trochę łatwiejsza być może teraz, bo taka bardziej prosta. Jedziemy teraz po Egipcie.
Może tutaj nie będzie aż tak źle, co? Albo i będzie. Ja z tego tam widziałem, to jest taka bardziej prosta trasa wydaje, więc tak jak mówię, no może tutaj pójdzie trochę lepiej. Ostatecznie. Ale z drugiej strony nie wiem. Nie no, w sumie? Dobra, zobaczymy. Ej, ale powiem tak szczerze, te egipskie tereny też nawet fajnie wyglądają. Jesteśmy dosłownie w krainie Cleo de Nile z Monster High. Nie no, z tego widzę, to faktycznie jest taka głównie prosta trasa. To może się uda, kurde, chociaż kurde, nie wiem. Może mi trochę czasu zabraknie, zobaczymy. To jest, muszę chyba zatrzymać dosłownie. Dobra, udało się. Udało się ostatecznie. Nie, dobra, to było tak szczerze, nie było źle. Musiałem się na chyba przy tak zatrzymać dosłownie między tymi ostatnimi brakami, ale się udało. Dobra, no to mamy to na złoto zrobione, proszę bardzo. Które tutaj jeszcze mamy dwa wyścigi. Co to będzie? Chyba to zrobimy jeszcze. Mamy naprawdę dobry czas teraz. Dobra, zrobimy to. O ile tylko kurde, oby nie było faili. Dobra, co mam tutaj robić? Drifty? Co na czas rozumiem mam zrobić coś? Tak, na czas, okej. Dobra, to mam nadzieję, że się uda. Powinno się chyba udać. Jedziemy sobie teraz w Niemczech.
Kurde, oby się udało. Mam nadzieję, że czas jest na tyle okej, że faktycznie zdążymy. No to jest chyba czas na złoto, który mamy zrobić, potem to miejsce będzie czas na srebro i na brąz, to mam nadzieję, że na złoto się uda. Być może, kurde, nie wiem, zrobię coś takiego, że odpuszczę sobie niektóre konkurencje na złoto, bo w sumie bym się też z drugiej strony nie chciała aż tak męczyć. Dobra, mogę tak trochę oszukać? No znowu tym autem swoją drogą jedziemy. No dobra, uda się spokojnie. Mamy proszę bardzo zrobiony wyścig. Dobra, to co teraz rozumiem, to już będzie taki oficjalny wyścig? Tak, okej. 5 okrążeń, dobra. No, tylko to znowu tak wygląda, że oni odjeżdżają, potem ja ich muszę doganiać. Zbytnio mi się to nie podoba, nie lubię czegoś takiego. No dobra, no. Oczywiście, że Isa jest pierwsza. Oczywiście, że Isa pierwsza wystartowała. Naturalnie. Teraz kurę trzeba nadrabiać. No i z tym kurde nadrabianiem może być mały problem. Tak szczerze mówiąc. Tak będziemy jechać. <laughs> Oni sami oszukują, że pojechali znacznie szybciej niż my. Prędzej niż my pojechali. Więc my też trochę będziemy oszukiwać. Więc bardzo, bardzo mam czwarte miejsce. Grunt do tego go nie stracić. No i trzeba tą Isę dogonić z nieszczęsną.
Isa jak zwykle moją rywalką na większą. Zresztą ten tutaj widzę też będzie chciał atakować. Nie ma, nie ma! Popchnij mnie, najlepiej, to mi dodasz siły, dziękuję. Siły, no prędkości mi doda. I sobie ja O nie, nie! Nie wywalaj mnie, dobrze! Jak się bałem, że zostanę wyrzucona. No ale na szczęście nie. Dobra. No to już trzecie miejsce. Isa jest coraz bliżej. Swoją drogą to jest coś, o czym muszę wam powiedzieć, mianowicie dzisiaj moja mama wraca ze szpitala. Napisała mi, że dzisiaj już wraca. Była przez jakiś czas w szpitalu, no musiała tam pobyć przez jakiś czas. Ale dzisiaj już wraca. Zatem idzie, no dzisiaj już skończę mój maraton nagrywania. I to jest taki ostatni dzień, gdy wam jest trochę ponagrywam. Ogólnie to dzisiaj tak, World Racing 2 wam nagram, World Racing 2 i potem jest to odcinek z My Little Pony i to będzie na tyle. Nie będę już ryzykować z nicą więcej, bo ona tak wraca w okolicach 14:30. I raczej na pewno już nic więcej wam nie zdążę na dzisiaj nagrać. Chciałabym jeszcze przynajmniej te trzy odcinki My Little Pony, tak, żebyście dostali też również te trzy odcinki z My Little Pony dzisiaj również. I z tego powodu, że właśnie tak to wygląda, no to też informuję, że może być tak, że przez jakiś czas teraz może nie być filmów. Dlaczego? Dlatego no, ponieważ teraz wiadomo, miałem sporo czasu na nagrywanie i może być tak, że moja mama no teraz przez jakiś czas może nie będzie chciała wychodzić, tym bardziej, że jest zimno na dworze. Zatem idzie. Mogą być takie sytuacje, że w stanie nie będę wam w stanie zaraz za bardzo w kolejnych dniach ponagrywać, no ale cóż, no dostaliście sporo filmów na te ostatnie dni, naprawdę sporo filmów mieliście. Więc taka przerwa świąteczna będzie, od razu mówię, że będzie taka przerwa świąteczna od następnego roku, bo mama już powinna mieć pracę, już powinna normalnie iść do pracy, więc wtedy filmy wrócą, ale tak od razu mówię, że na święta w te ostatnie dni grudnia raczej filmów nie będzie, będzie taka przerwa świąteczna. No chyba, że znajdzie się czas. Może akurat ona gdzieś pójdzie na godzinę, ja wtedy to wykorzystam i nagram coś, ale od razu mówię, że no tego nie obiecuję, tak? Nie mogę tego obiecać, to zależy od mojej mamy. Ja nie będę jej zmuszać do tego, żeby gdziekolwiek wychodziła, zmuszać jej nie będę, błagać jej nie będę o to. Bo jakby nie patrzeć, jest faktycznie zimno.
No ale przynajmniej w te dni bardziej się skupię na tym, żeby tam Life is Strange 2 ponagrywać na dobrych wyborach bez komentarza. No i zapowiadam, że tak to ogólnie będzie wyglądać. Dobra, no w sumie nie muszę nawet tak oszukiwać, bo Isa jest daleko. No i mamy wygraną. No to naprawdę sporo tych wyścigów nawet w tym odcinku zrobiliśmy. No to mamy kurde jeden wyścig, więc co? Może ten jeden wyścig to zrobimy na koniec. A zróbmy jeszcze jeden wyścig w sumie. Mam tylko nadzieję, że się uda za pierwszym razem. Okej, widzę, że jest pojedynek. Nie, tylko taki motyw, że on nam oczywiście odjeżdża, my go musimy dogonić. Dobra, no to bierzemy udział w takim pojedynku faktycznie. I to jest po jednej z moich ulubionych tras w sumie. Oczywiście! Kurwa, oczywiście! Że ta przeciwniczka, z którą się ścigamy, to jest jebana Isa. Oczywiście, że tak. No, to coś mówiłam o tym, że przydałby się z Isą taki osobny wyścig? No to mam. Dostałem to chciałem. No, tylko ja się tego spodziewałem w finale, a nie już teraz. No dobrze, Isa, no najwyższa pora tutaj dowieść która z nas jest lepsza. Która z dziewczyn jest tutaj lepsza. Jestem nią ja, Laila Rosi. W tej karierze. Ja ciebie, Isa, zamierzam dorwać. Sobie oczywiście skubana uciekła. No mam nadzieję, że będę w stanie ją dogonić. No to jest trochę nie fair. To jest naprawdę bardzo nie fair, że ona sobie mogła tak odjechać, nie? A ja ją teraz muszę ganiać. Ja nie wiem, co ja w ogóle będę w stanie to zrobić, biorąc pod uwagę to, że tutaj w sumie za bardzo nie ma takich punktów odniesienia dla mnie, żeby ją dogonić. A ona też niestety no szybka jest. 9 sekund straty.
No to jeśli chodzi o pojedynek z Isą, no to zdecydowanie to jest dobry finał na ten odcinek. No tylko żebym ja ten pojedynek jeszcze wygrała, biorąc pod uwagę to, że niestety jest taki problem, że w sumie ta Isa mi trochę no odskoczyła, jakby nie patrzeć, no oczywiście przez to, że sobie odjechała na wstępie, bo mogła. No to kurde, nie wiem, czy ja ostatecznie będę w stanie dogonić, no ale mam nadzieję, że to się uda ostatecznie. Więc dobra, chyba trochę do niej nadrabiam, na szczęście. Tak na drugim okrążeniu bym ją dorwała, tylko oczywiście muszę teraz uważać, żeby tutaj w nic nie psywalić, bo jak psywalę, to już mam po wyścigu. Całe jedno okrążenie musiałem ją doganiać, ale jeszcze kurde ma tą przewagę faktycznie. No byś Isa może coś przywaliła, co? Ja rozumiem, że to jesteś moją największą nemezis, no ale nawet ty powinnaś być trochę taka bardziej omylna. Jakieś błędy powinnaś popełniać, a nie za tylko sobie jedziesz perfekcyjnie i żadnych tam błędów nie popełniasz. Tutaj lepiej zahamować. Tutaj jest teoretycznie jakaś szansa na dogonienie jej. No Isa, Isa, zbliżam się do ciebie, kochana. Ja tutaj jestem lepszą dziewczyną od ciebie i ja zamierzam dowieść swojej wartości. Kurde no, ej, odjechała mi teraz. No come on, no. Ja nie mogę z Isą przegrać. Mogłaby Iska jakiś błąd popełnić w końcu. No Isa, weź coś psywal, no. No i skubana nie chce w nic psywalić. Dorwę cię, Isa, dorwę cię.
Dorwę cię na zakręcie. I tutaj przed metą, ja pierdzielę, dosłownie przed metą. Jest! Dorwałem ją przed metą, pięknie. No widzisz, Isa, ja tutaj jestem lepsza. Dobra. Udało się. Dobra, to słuchajcie. Zrobiliśmy naprawdę trochę wyścigów w tym odcinku. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Wiecie co, chyba tego tak zostawię, chyba to nie będę powtarzać, bo mi się nie chce sobie mówić. Naprawdę to było za trudne i nie chce mi się chyba tego na złoto powtarzać. Trudno, nie będziemy mieć samych złotych medali. O kurde, tutaj są aż 4 wyścigi, więc wiecie co, myślę, że chyba tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. No ale to akurat będziemy robić w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną ja swój profil zapisuję. Tak dla pewności wolę sprawdzić, co się zapisało. Dobra, zapisało się. Okej. Więc kończymy odcinek. To będzie na tyle. No i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Bywajcie!